Witam. Jesteśmy w tej chwili w okolicach Białej Rawskiej w sadzie. Jak sad wygląda na dzień dzisiejszy? Otóż zima, jak wiecie Państwo, była w miarę łagodna, ciepła i w większości sady przezimowały bardzo dobrze. Ta sytuacja jest naprawdę dobra, jeżeli chodzi o stan sadów. Natomiast jeżeli popatrzymy na sytuację ekonomiczną, czyli ceny obecne jabłek, one są naprawdę na bardzo niskim poziomie. Tu mamy zarówno niskie ceny za jabłka przemysłowe, ale także jabłka deserowe, które są w przedziale między 80 a złoty 50 za kilogram, czyli ten bardzo duży rozstrzał powoduje, że ta opłacalność produkcji niestety, ale jest na bardzo niskim poziomie. Obecna cena jabłek nie zachęca z całą pewnością do inwestycji, natomiast nie możemy też całkowicie zaniechać ochrony fungicydowej i insektycydowej. My do końca nie wiemy, jak będzie dalej przebiegała pogoda, jakie ceny jabłek będziemy w stanie uzyskać z obecnych zbiorów. Częste pytanie od sadowników to, jaką strategię ochrony przyjąć w danym sezonie. Oczywiście powiem Państwu, które zabiegi, które preparaty będą wskazane już na teraz, ale także te, które sprawdzą się doskonale w tym okresie późniejszym, kiedy ta presja parcha będzie znacznie silniejsza i trzeba będzie sięgnąć po o wiele mocniejsze rozwiązania. Jeszcze miesiąc temu mieliśmy bardzo ładną pogodę. Wszystko zapowiadało, że ta wiosna będzie bardzo, bardzo szybka i gwałtowna, ciepła. Niestety później przyszły gwałtowne ochłodzenia z przymrozkami. Pogoda na dzień dzisiejszy jest naprawdę bardzo niestabilna i bardzo nieprzewidywalna. Jeżeli tylko będzie nagłe ocieplenie, na pewno dojdzie do szybkiego rozwoju pąków, pojawią się liście i ta ochrona będzie musiała być na pewno o wiele, wiele silniejsza. Te pierwsze zabiegi, bardzo dobrze, że one się zdarzyły z użyciem tych tanich preparatów miedziowo-siarkowych, bo wówczas jeszcze tkanki zielonej nie było, więc mogliśmy sobie pozwolić na te tańsze zabiegi. Natomiast jeżeli tylko będą liście w najbliższych dniach, tygodniach, ta ochrona będzie musiała sięgnąć po typowe, mocne fungicydy. Natomiast na dzień dzisiejszy mamy sady w fazie mysiego ucha, jest niewielkie ocieplenie, te pąki zaczynają bardzo szybko się rozwijać i w najbliższych dniach ta ochrona będzie musiała przybrać nieco inny obrót. Będziemy musieli sięgnąć po typowe fungicydy, najlepiej z wykorzystaniem takich substancji jak ditianon i tu bardzo dobrze sprawdzi się na pewno astron w formulacji płynnej, który dzięki tej formulacji będzie nam działał dużo lepiej, bardziej efektywnie. Oczywiście tradycyjnie kaptany, jak również pirymetanil, czyli preparat Batalion. Bardzo ważne też jest, aby zwracać uwagę na temperatury.
Jeżeli ta temperatura będzie na niskim poziomie, powinniśmy dobierać substancje aktywne do odpowiednich warunków, czyli jeżeli te niskie temperatury będą się utrzymywały, powinniśmy z całą pewnością sięgnąć po preparaty, które będą efektywne w tych niskich temperaturach i tu z pomocą na pewno przyjdzie nam Diana, czyli preparat zawierający dodynę, czy też Ozi zawierający cyprodynil. A co w sytuacji, kiedy ta presja parcha będzie naprawdę bardzo silna, kiedy nie będziemy w stanie wykonywać zabiegów zgodnie z zaleceniami? Oczywiście również mamy tutaj rozwiązania dobre i skuteczne. W takich sytuacjach do tych późniejszych zabiegów powinniśmy sięgnąć o preparaty zawierające difenokonazol, czyli takie preparaty jak Dafne czy też Porter. Naprawdę bardzo skuteczne do tych późniejszych zabiegów, kiedy te infekcje już miały miejsce. Choroby grzybowe lubią oczywiście ciepło i wilgoć, natomiast szkodniki, one lubią wyższe temperatury. W najbliższych dniach spodziewamy się ocieplenia. Te temperatury mogą wzrosnąć do 15, a nawet więcej stopni. Przy tych temperaturach na pewno będą się rozwijały szkodniki, zwłaszcza możemy się liczyć z presją mszycy. I tu do tych pierwszych zabiegów bardzo dobrze sprawdzą się tańsze preparaty z grupy pyretroidów, na przykład Delcaps Deluxe w formulacji CS, dzięki czemu ta deltametryna będzie się uwalniała nieco dłużej, ten efekt będzie po prostu lepszy. Jeżeli późniejsze zabiegi, tu oczywiście sprawdzony od wielu lat acetamipryd w takich preparatach jak Losowados, Apis, jeżeli tej mszycy będzie naprawdę bardzo dużo, będzie ciepło do tych późniejszych zabiegów, takie rozwiązanie ekstremalnie skuteczne, myślę, że najsilniejsze na rynku, to preparat Riposta, nowy, jeżeli chodzi o nasze portfolio, oparty o Pirimicarb. Sytuacja obecnie jest bardzo zmienna. Na przemian dni ciepłe, ciepłe, zimne. Do końca nie wiemy, jak się dalej potoczy sytuacja w sadzie. Natomiast jedno jest pewne. Wszystkie zabiegi powinny być ściśle poparte dogłębną, gruntowną analizą stanu zagrożenia, aby nie wydawać niepotrzebnie pieniędzy. Czyli jak najbardziej zabiegi powinny być celowane, najlepiej w oparciu o systemy prognozowania rozwoju parcha, także o doradców, którzy bezpośrednio na co dzień wizytują sady i są w stanie precyzyjnie określić termin wykonania zabiegu i dobrać właściwe preparaty, bo tylko takie podejście może nam zagwarantować nie tylko dobrą, skuteczną ochronę, ale także większą opłacalność tych zabiegów w okresie późniejszym.